Witam, witam i o zdrowie pytam. Zrzucam klapki i po śniegu śmigam. I podsumowanie tygodnia zaczynam. Bardzo szybko, króciutko. Zachęcam do tego oczywiście, żebyśmy chodzili na bosaka przez cały rok. Tak jak Porfiry Iwanow, po to, żeby być zdrowi. Dzisiaj dużo więcej o 20 na spotkaniu, kiedy leczymy postem i mrozem. Ćwiczyliśmy ćwiczenia, specjalne ćwiczenia na moje 90 dni, o których w tym tygodniu przypomniałem i wiele osób napisało: Mariusz, to naprawdę działa, to coś pięknego. Zaczęło się od tego, że podałem jakby w tytule, miałem -1, teraz mam 0,25, napisał NWO 7651 na YouTubie komentarz, a pod filmem 3 najlepsze ćwiczenia na poprawę wzroku. To działa. Bardzo się cieszę, że to przypomniałeś. Ja przy okazji mogę przypomnieć to również w naszej społeczności, również na naszym filmie. Na Facebooku głównie go wyświetliłem. No i bardzo się cieszę, że wiele osób skomentowało. Oto kilka z nich, które tutaj wypisałem. Joanna Kryzel napisała: witam cieplutko z pięknego Poznania. Od 2 lat nie noszę okularów. Dziękuję za to, że jesteś, Mariusz. Jak to się mogło stać? Ano przede wszystkim ćwiczymy na moje 90 dni te ćwiczenia. Ćwiczymy je na odnowach. Ale czy ty ćwiczysz? Czy ćwiczysz? Czy potrafisz się zmotywować? Bo tak naprawdę to w tym wszystkim potrzeba motywacji, takiej wytrwałości, takiego wykonania tego ćwiczenia. One nie są długie, trwają tam 5-7 minut, ale po prostu wykonywanie ich każdego dnia naprawdę działa. Może Cię to zmotywuje, co przed chwilką przeczytałem. Przeczytam Ci jeszcze dwa fajne komentarze. Barbara Kleinszmidt napisała: ja z Mariuszem też poprawiam wzrok. Było minus 1,75 i minus i 1,5, a ostatnio jak badałem było minus 1 i 0,75. Dziękuję, bo od 3 lat nie noszę okularów. Brawo, brawo Barbara. I Bożena Gaweł napisała: zdjęłam okulary 28 lutego 2023 po 12 latach noszenia i czytam, i ćwiczę, i czytam, i ćwiczę. Dziękuję za info, Mariusz, dziękuję za przypomnienie. Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. To jest naprawdę miód na serce, to jest pokazanie, że to wszystko, co pokazujemy, to działa i naprawdę się z tego tytułu cieszę. Ale teraz pytania, które się pojawiły. Tomasz Boczer napisał: jeśli dobrze rozumiem, ćwiczenie robić bez okularów albo... Nie, to niekoniecznie bez okularów, ale tak naprawdę jeśli mamy ćwiczyć swój wzrok, a okulary rozleniwiają nasz wzrok, tak naprawdę no, dają nam tą możliwość, że możemy lepiej czytać, lepiej widzieć, ale tak naprawdę to o to chodzi, żeby pozbyć się tych okularów, żeby nasze oczy wyćwiczyć, także chociażby do samych ćwiczeń. Zdejmij okulary, nie jest to nigdzie zapisane ani określone. Ćwicz tylko w okularach, ćwicz tylko bez okularów. Chodzi o ćwiczenia, nie chodzi wcale o to, czy mają być w okularach, czy nie, ale z takiego logicznego punktu widzenia Warto sobie zdjąć te okulary. Drugie pytanie. Mariusz Lisek, a co jeśli ktoś ma wadę w plus, plus, plus? Ćwiczymy każdą wadę, ćwiczymy każdą wadę. Wiemy, że te ćwiczenia pomagają milionom ludzi na świecie, którzy oczywiście dotarli do tej wiedzy i ćwiczą, tak? Czyli mają motywację i są w stanie ćwiczyć. Natomiast Janusz Soćko napisał, najlepsze ćwiczenie to patrzeć w stronę wschodzącego i zachodzącego słońca, nie w samą tarczę, ale w kierunku bez okularów słonecznych, tak właśnie, żeby oko trochę broniło się. Lekki ból świadczy o pracy mięśni oka właśnie. Ja mam 46 lat i widzę dobrze bez okularów. O ćwiczeniach nie słyszałem, ale na pewno pomogą. Świetnie, bardzo się cieszę, Janusz, że napisałeś. Sun gazing stosowaliśmy przez 2 lata, bo tak to się nazywa, sun gazing, czyli wystawiam swój wzrok na słońce, tak? To musi być wschodzące słońce albo zachodzące. Nie patrzymy w ciągu dnia, tam o 12 czy o 1 i tak dalej, no te takie najsilniejsze słońce nie oglądamy swoimi oczami otwartymi, natomiast z samego rana i z wieczora. No ale niestety na pewno było to miłe, na pewno było to bardzo ciekawe, ale nie zauważyliśmy jakiejś takiej, powiedzmy, dramatycznej zmiany. Fakt, że nasz wzrok mojej Agnieszki jest bardzo dobry i bardzo się z tego tytułu cieszymy, no bo też z wami ćwiczymy między innymi, tak? Ale na ćwiczeniach w moje 90 dni, czy po ćwiczeniach razem z wami w moje 90 dni, jesteśmy w stanie naprawdę, mimo tego dobrego wzroku, zauważyć fajną poprawę. Dlatego my zachęcamy do ćwiczeń, przede wszystkim do ćwiczeń, a sun gazing oczywiście. Róbmy to, absolutnie tak, fajnie to działa, róbmy to wszyscy, to może być na przykład spożywanie energii słonecznej. Możemy w ten sposób się dożywiać, tak? Przez nasz organizm, a może coś innego jeszcze. Tak naprawdę słońce to życie. Możemy to robić, bo może na przykład czegoś nie wiemy. Nie wiemy czegoś na temat tego słońca i faktycznie może warto po prostu w te słońce codziennie jakby zaglądać. No ale te wszystkie ćwiczenia, te wszystkie działania jakby sprowadzają się do tego komentarza, który jest naprawdę przecudowny. Maria Samborska napisała: witam z Rzeszowa, słucham i staram się realizować wyzwania odmładzanie na surowo. Są efekty, cukier spadł i ciśnienie, nic nie boli. Ćwiczę, biegnę do autobusu bez zadyszki, mam 65 lat, nie jem leków, nie piję kawy, oby tak dalej. Pozdrawiam wytrwałych. I to jest najlepsza wizytówka tego, co robimy, bo takie komentarze są w dziesiątkach, tysiącach, które popłynęły już w projekcie Odmładzania na surowo. Napisz nam w komentarzu, czy ty również masz takie i jakie są twoje rezultaty, po to, żebyśmy mogli się nimi również podzielić z innymi. I to jest najlepsza wizytówka, ale ten tydzień to również osobiste zaproszenia od tak zwanych prelegentów, od naszych potwierdzonych już prelegentów na Witariadę. Festiwal Witariada już po raz piąty, jubileuszowy festiwal w tym roku. Spotkamy się w Kawęczynie pod Warszawą i do końca stycznia najtańsze bilety. Niewiele osób dostaje te informacje, bo tak to działa tutaj w systemie, że jeśli ktoś promuje jakieś wydarzenie, które jest poza online, które jest powiedzmy no, w realu, że tak powiem, ja cały czas na bosaka chodzę, mam nadzieję, że ty też, słuchając mnie dzisiaj tutaj, chociaż przez krótką chwilę, po to, żeby uzdrawiać swoje ciało. Ale dlatego też o tym mówię, bo może nie wiesz, ale do końca stycznia mamy najtańsze bilety. Najtańsze bilety, będzie ponad 30 nauczycieli, prelegentów, wykładów, warsztatów i doświadczeń dla cudu, jakim jesteś, bo ciało, umysł, dusza, taka jest myśl przewodnia festiwalu w tym roku. To może być najważniejsze, to może być najważniejsze miejsce, w jakim się pojawisz w tym roku i miejsce, gdzie doświadczysz prawdziwej przemiany, a być może jeszcze głębszego przebudzenia. Dlatego upewnij się, że jesteś i do 31 stycznia naprawdę zarejestruj się, nie ma co czekać, bo teraz jest najtaniej. No i następny materiał, który zrobiliśmy w tym tygodniu, który jest bardzo ważny, o którym chciałem Ci powiedzieć, to szok, ta bakteria Christensenella odpowiada za nasze tycie. I chyba troszeczkę ten tytuł wprowadził Was w błąd. Wybaczcie, nie chciałem, żeby tak się stało, ale chciałem Wam przekazać po prostu, że Christensenella jest to bakteria, która została odkryta przez naukowców, która odpowiada za to, czy tyjemy, czy chudniemy. Okazuje się, że jak jej nie ma w naszym jelicie, to niestety tyjemy, tak? A niektórzy zrozumieli, że jak jest, to tyjemy. Ona jest nam potrzebna, ona odpowiada za to, że chudniesz, tak? A jeśli jej nie masz, to po prostu tyjesz. Karmisz ją błonnikiem warzywno-owocowym, to jest bardzo ważne i jak po prostu jej nie ma w twoim organizmie, to niestety tyjesz. Natomiast jeśli kolonie są wyczerpane, i o tym też chciałem powiedzieć właśnie na tym filmie, to można dokonać przeszczepu kału i sprawdzić, że jest ponownie i sprawić, że jest ponownie. Także to jest dość ważne, żeby zrozumieć, że no właśnie, co tu zrozumieć z tego filmu? Co ja chciałem Ci przekazać podczas nakręcania tego filmu? Po pierwsze, starałem się zainteresować Ciebie tym, że bakterie mogą wpływać na nasze życie w jeszcze większym stopniu niż nam się wydawało do tej pory. Bo tak naprawdę do tej pory wiemy, od lat już o tym wiemy, że 80% naszego układu odpornościowego to jest właśnie flora bakteryjna. 80%, rozumiesz, odpowiedzialności za nasze zdrowie to jest właśnie flora bakteryjna, a flora bakteryjna również, dowiadujemy się teraz w tym momencie, może wpływać na nasze nawyki żywieniowe, tak? Czyli na przykład Może to nie mózg decyduje, bo to nie mózg może decyduje o tym, co włożysz do ust, a małe robaczki w jelitach po prostu wysyłają impuls do głowy i to kieruje nas albo w złym, albo w dobrym kierunku po posiłek. Także to może być tak, że to bakterie mówią, to będziemy jedli teraz, to będę jadł dzisiaj, ty się chcesz odchudzić, a one mają to w nosie. I tutaj wspaniałe pytania się również pojawiły. Dziewczyna MB na YouTubie napisała, podobno dawcą kału musi być ktoś z najbliższej rodziny. No, nie słyszałem czegoś takiego. Każdy z nas ma inną florę bakteryjną. Nawet ludzie mieszkający pod tym samym dachem, ta sama rodzina, może mieć podobne szczepy, ale każdy ma inne. I tutaj nie ma potrzeby, żeby te szczepy były od członka rodziny. Tak jak w przypadku szpiku kostnego, czy jakiejś tam, nie wiem, nerki na przykład, tak? Najlepiej, żeby to były osoby bliskie, ale tak naprawdę to wszystko może być od kogoś innego, to wcale nie musi być ktoś z rodziny. I drugie pytanie, Anna Piszczatowska. Widziałam probiotyki z tą bakterią, warto kupić, Mariusz? Mam z tym problemy, post przerywany zacząłem stosować powoli i co najwięcej, i co ma więcej błonnika, jak schudnąć, przy czym karmię piersią cały czas. Okej, świetne pytanie. Nie kupujemy probiotyków, prabiotyków, symbiotyków i tak dalej, i tak dalej. Mówię o tym od zawsze. Nie kupujemy tych rzeczy, a karmimy. Karmimy nasze robaczki, jedząc po prostu warzywa i owoce. Jedząc warzywa i owoce, nie potrzebujemy właśnie spożywać probiotyków, prabiotyków i tak dalej w formie kapsułek. Ja tego nie polecam, ja tego sam nie zażywam. Jedyne, kiedy kupujemy probiotyki, to kiedy Agnieszka chce zrobić jakieś na przykład serki homogenizowane i chce, żeby jakaś tam flora bakteryjna rozwinęła się na przykład nerkowcach. Powstają serki po prostu takie, może nawet złą nazwę powiedziałem, no może nie homogenizowane, bo ja się na tym nie znam, ale po prostu fermentują te serki. W każdym bądź razie wtedy Agnieszka tego używa jakby w kuchni, a nie do naszego jelita. Natomiast jak schudnąć? No, schudnąć to można na przykład razem z nami tutaj, stosując sok selera codziennie z rana, pół litra na czczo. Mamy selerowe wyzwanie w tym momencie. Odstawić węglowodany, przeprowadzić razem z nami post od 1 do 10 marca. Może niekoniecznie kiedy karmisz. Jeśli twoje ciało jest niedożywione, to lepiej może tego postu nie robić, ale warto odżywiać się po prostu roślinami. Samo odżywianie roślinami pozwoli ci schudnąć. Nie musisz się naprawdę niczym przejmować. No i co? I co? Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jak post i zimno leczy. A ja cały czas na bosaka z tobą tutaj, bo z czasem ciało się po prostu przyzwyczaja. No i ktoś napisał jeszcze ostatnia rzecz w komentarzu. Co ty robisz, człowieku? Z gołą głową, bose stopy, wychładzasz swoje ciało. Wiecie co? Powiem wam coś w sekrecie, bo może Bo może nie wiecie, jesteśmy zwierzętami stałocieplnymi. Nie da się wychłodzić naszego ciała, nie jesteśmy żabą, nie zmieniamy temperatury w stosunku do tego, co jest na zewnątrz. W naszym ciele cały czas jest tak samo. Jak zmarznę na chwilę, to po prostu mogę się nagrzać. Za momencik wrócę do domu, mogę wstawić stopy do wody. Nie musi być koniecznie gorąca, bo wręcz będzie piekło. W każdym bądź razie w ten sposób mogę nagrzać się z powrotem. Wcale nie chodzi o to, że moje ciało nagle się wychłodzi i co? Będę chory z tego tytułu? <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie. Widzimy się o 20. Koniecznie podziel się z innymi i zachęcam do tego, żebyś to w tym roku właśnie przekonała się do tego, żeby chodzić na bosaka.
Witariada numer 4, kochani. Witariada numer 4 to jest coś niesamowitego.